Cześć, witajcie moi drodzy. Kolejny etap remontu naszego starego domu. Uwaga, zaczynamy renowację starych stuletnich schodów. Wyglądało to tak, że tutaj była położona taka czarna wykładzina. Poprzedni właściciele chyba ukryli pod tą wykładziną właśnie faktyczny stan tych schodów. No zobaczcie, są wyszczerbione. Tutaj jakieś są takie podpórki pododawane, bo tu się wszystko obrywa, trzeba to będzie wzmocnić. Tutaj na dwóch stopniach, na trzech stopniach brakuje w ogóle tych takich wystających schodków. Ale to wszystko można dorobić. Na razie po zerwaniu wykładziny muszę powyciągać takie gwoździe, takie zszywki od takera, podklejać taśmy, wymyć je porządnie. Będę chciał je tutaj opalić opalarką, żeby te stopnie były w kolorze takiego surowego drewna. Także na początek prace gospodarcze wyczyścić, przygotować ile się da, a potem zobaczymy, jak czas pozwoli, to zacznę powoli opalać i uzupełniać ubytki w schodach. I tak schody wyglądają po zerwaniu tej wykładzinki. Tu na dole mamy jeszcze resztki farby, nie farby, tylko taśmy. Także teraz <laughs> trzeba będzie wziąć taką mocną szpachelkę. Przynajmniej ja tak to wcześniej robiłem. O. I zacząć skrobać to. Widać pod spodem ta brązowa to już jest farba, ostatnia warstwa farby, potem już jest tylko gołe, gołe drewno. Także to wszystko trzeba będzie tutaj zeskrobać jak się da, a potem użyć opalarki i opalić do gołego drewna. Także biorę się za robotę. No i cała rodzinka się zaangażowała w skrobanie schodów. Na placu boju, pomimo ciężkiej walki, zostaliśmy tylko my. Dzieci już na razie dały sobie spokój, ale efekty są. Zobaczcie, pod farbą widać, że jest ładne drewno. No i raptem chyba tutaj były tylko 3 warstwy farby. Mamy jeden stopień już przygotowany, jeszcze będę to opalał opalarką. Tutaj jeszcze ten został do zrobienia, ale jak na razie, o, tak to mniej więcej wygląda. Także nawet nieźle idzie. Jak w 4 osoby się wzięliśmy, to tak naprawdę postępy są wyraźne. Jakbym to sam robił, to bym robił, robił pewnie parę dni. A tak to w kupie siła. Także robimy dalej.
Patrzymy dalej ze schodami i zobaczcie, tutaj była taka wnęka, to było czymś zakitowane, a w środku gazeta. Gazeta, cena 15 groszy. Jakieś stare, chyba z czasów PRL-u jeszcze. Towarzysz Klement Gottwald, prezydent Republiki Czechosłowackiej, Praga. Tak, to są gazety z czasów jeszcze demoludów. Niestety w strzępach, ale część można sobie tutaj przeczytać. Także takie ciekawostki można znaleźć przy okazji, jak się ruszy stare schody w starym domu. Tutaj też już zerwałem, tutaj całe takie były jakieś betony. To wszystko musiałem zdemontować i teraz czeka mnie na początku schody i w koło schodów też trzeba będzie ładnie wszystko zrobić. Więc witajcie, moi drodzy, w nowym dniu. Dzisiaj przyszły paczki, na które bardzo czekałem. Dostawa do paczkomatu. Mam to Ryobi One, mam taką wkrętarkę w zestawie. Okazuje się, że do tego jednego akumulatora mogę podłączyć też właśnie sobie taki odkurzacz, który wyciąga wyciąga pył i współpracuje z taką szlifierką mimośrodową. Kupiłem te dwie rzeczy po to, żeby móc wyszlifować schody. No my będziemy te schody szlifować i w tym domu mieszkać jednocześnie, więc musimy mieć tu w miarę czysto. Także mam nadzieję, że ten mały odkurzacz pomoże mi zrobić to w taki sposób najmniej uciążliwy dla mojej rodziny. Także biorę się za rozpakowywanie. Tak, na pierwszy ogień szlifierka mimośrodowa. W zestawie trzy takie dyski ścierne. Gradacja 80, 120 i 240. I plus do tego szlifierka mimośrodowa, pasująca do akumulatora 4 amperogodziny.
O, tu mamy od razu przygotowane do odsysania. A tu jeszcze powinno być w zestawie... A, tu jest, dobra. Jest w zestawie taki pokrowiec, który można pewnie, do którego się zbierają wszystkie brudy. Ciekawe, czy to się jakoś ściąga. Muszę sprawdzić w instrukcji. W każdym razie, jeżeli nie ma opcji odsysania, to można założyć sobie o taki pojemnik na te wiórki. Tak to wygląda. I jeszcze też do tego systemu odkurzacz. Fajny, właśnie podoba mi się to, że on jest w formie takiej walizki, także... A tu jest miejsce na baterię, czyli z tego systemu mogę tą baterię wpiąć tutaj. O. Dwa biegi. System chyba jest bezworkowy. Zaraz zobaczę tutaj. Tak, nie ma worka. Jest tutaj filtr i odkurza nawet wodę, jeżeli zaszłaby taka potrzeba. Także ciekawa opcja, jak na taki, powiedzmy, przenośny odkurzacz akumulatorowy. Moc, nie ma podanej mocy tutaj w jakiś taki czytelny sposób. Ale w każdym razie zaraz będzie można sprawdzić. O, tu jest rura. No aż jestem zdumiony, <laughs> że ma taką moc. Do tego jest jeszcze taka mała przystawka. No, pojemnik na końcówkę. Coś tu tak było. Co tu jeszcze? Tutaj coś jeszcze jest, ale jeszcze nie wiem co. A, to jest Ryobi Link, czyli podejrzewam, że to można jakoś spiąć w jakieś może większe skrzynie. W każdym razie to z tą przejściówką do tego. Nie wiem czy... A, tak, to w to i wtedy to podłączam. O tak. I mogę sobie jednocześnie szlifować i cały pył ze szlifierki będzie lądował tutaj w tym odkurzaczu. I mam nadzieję, że będzie to na tyle sprawne, że będzie można w tym domu funkcjonować bez takiego dużego zapylenia, jak to z reguły bywa przy takich pracach. Także tak to wygląda.
Ciekawe, jak to się sprawdzi. Niestety jest jeden problem, bo potrzebuję mieć baterię do odkurzacza i do szlifierki. Te dwa produkty są, zresztą wyraźnie to było napisane, że to są produkty, które nie mają baterii w zestawie. Więc zamówiłem dodatkową baterię, bo mam tylko jedną ze wkrętarki, ale niestety jest w centrum dystrybucyjnym, czy już tutaj w Koszalinie jest ta bateria, ale kurier jeszcze jej nie dostał do wydania, więc podejrzewam, że dopiero jutro będzie w paczkomacie. Także na razie pozostaje mi tylko poczekać, aż ten zestaw będzie kompletny, będę mógł to wszystko razem, jedną i drugą baterią zasilić i zacząć pracę. Ale na próbę może skorzystam sobie z tego filterka i w ogóle zobaczę, jak to pracuje, bo jestem bardzo ciekawy. Także zaraz spróbujemy na tym pierwszym stopniu, jak to działa. Także teraz czas na próby na schodach. Mamy tutaj taki schodek jeszcze z resztką starej farby. I zaraz zobaczymy, jak to będzie schodziło. I założyłem papier 80. Tylko tutaj się przesunął. Chyba jest dobrze. Dobra, próbuję. I taki jest efekt po chwili pracy, także całkiem nieźle. Gładziutka powierzchnia. No będę musiał teraz tak każdy stopień powolutku wyszlifować. Na początku 80, potem spróbuję mniejszą gradacją. No muszę się pozbyć. Chcę stopnie mieć w takim jakby surowym drewnie polakierowanym, a boki to jeszcze zobaczymy. Na razie pracuję nad tymi stopniami. Chcę je wszystkie wyszlifować. No jeszcze chwilę popracowałem i taki jest efekt. Już naprawdę widać pozytywny rezultat tego szlifowania. Niestety miałem baterię tylko na jedną kreskę naładowaną, także ładuję akumulatorek i potem jeszcze może spróbuję trochę powalczyć z tym. Witajcie, mamy kolejny dzień. Trochę prac wykonaliśmy. Mamy już dwa stopnie wstępnie, tak wstępnie, no już dosyć dobrze wyszlifowane. Teraz ładuje się bateria od szlifierki mimośrodowej, a ja postanowiłem, żeby nie marnować czasu na czekanie, zająć się naprawą tego stopnia. Zobaczcie, tutaj widać jest, tu brakuje takiego kawałka, który zawsze on normalnie tutaj wystaje. I pomyślałem, że zrobię to sobie tak, że tutaj sobie wyznaczyłem stałą odległość odtąd dotąd. Narysowałem taką linię równo i będę to ciął piłą najazdową.
Piłą najazdową to sobie tutaj wytnę i potem z takiej deski, to stara deska, więc będzie pasowała do tych schodów, i z tej deski postaram się wyciąć taki kawałek, żeby on tutaj pasował i go wsunę w te przerwy. Skleję to wszystko klejem. Szwagier ma zakład stolarski, powiedział, że mogę tam podpowiem, jakiego kleju użyć. I od dołu myślałem, żeby jeszcze płaskownik taki wyciągnąć malutki. I od dołu, ponieważ mam dostęp do tych schodów od dołu, bo tam pod tymi schodami jest wejście do piwnicy, to jeszcze wzmocnię to płaskownikiem od dołu. No, boję się trochę, bo to jedno cięcie tak naprawdę. Mam jedną szansę, żeby to równo ładnie uciąć. No ale i tak jest zepsute, więc może bardziej nie zepsuję niż jest. A jak się uda, to będę miał pierwszy schodek z dwóch, które trzeba naprawić, z trzech, które trzeba naprawić, będę miał naprawione. Także działam. No i po wielu trudach udało się wyciąć tą deskę. Ten kawałek stopnia, który tutaj przeszkadzał, był uszczerbiony. No, wygląda to tak, o. Także to taki kawałek już drewna marny. Teraz sobie znalazłem w piwnicy starą deskę o grubości takiej samej jak ten stopień. I teraz będę musiał ją tutaj wyszlifować, tak żeby pasowała tutaj w ten otwór. I spróbuję ją tutaj jakoś wcisnąć. Jak się wciśnie, no to od dołu wzmocnię ją płaskownikami dwoma i myślę, że będzie po robocie. Także teraz walczę, zastanawiam się, czy tutaj taki ząbek, czy go też nie usunąć i po prostu będzie mi łatwiej tu wpasować ten stopień. I od spodu właśnie wystawić wtedy płaskownik. Także działam, będę, jak dam radę tu nakręcić coś, jakiś timelapse, to zobaczycie to w zwolnionym tempie, jak nie, no to będzie już efekt finalny pokazany. Także już mam ten temat ogarnięty, belka doszlifowana i teraz takie dwa płaskowniki jeszcze sobie dokręciłem. Mam zamiar to tutaj wsunąć pod ten stopień od dołu dokręcić, bo potem nam są schody do piwnicy. Także zaraz się trochę z tym pomorduję i będę miał już ustabilizowany stopień. No i mam już przygotowane wszystko do montażu. Nałożyłem klej do drewna. Także teraz to muszę wsunąć tutaj na miejsce i od dołu potem przykręcę wkręty i powinno być już to solidnie zamocowane.
Zobaczcie teraz, jak po paru godzinach pracy wygląda ten połamany stopień. To jeszcze jest trochę taki mokry, bo tutaj klej jeszcze tutaj wpuściłem, ale już go wyszlifowałem i mniej więcej taki efekt. Także no, ja uważam, że efekt jest naprawdę bardzo dobry. Tu od spodu dałem, nie wiem, czy tu będzie widać właśnie takie te wzmocnienia, że to się tutaj od spodu fajnie trzyma. No i to jest pierwszy stopień, który muszę zrobić. Kolejny, ten to na całe szczęście jest tylko tutaj trzeba wymienić, jak nie wiem, ktoś taką deskę przybił, to zrobię tak, że od spodu płaskownikami to wzmocnię. No i ten jeszcze jeden jest taki w bardzo, bardzo złym stanie. Nawet chyba gorszy niż ten, który dzisiaj zrobiłem. Tu też mnie czeka wstawka taka na całej długości. A pozostałe stopnie nie są już takie złe. Że tego naprawię, tego no i muszę szlifować jeszcze. Na tą chwilę stopni mam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mam 13 schodów. Z czego te trzy już mam tak wstępnie wyszlifowane. No ten to już jest praktycznie tak o te narożniki trzeba wyszlifować, ale on już jest naprawdę fajnie wygląda. Także zostałoby nam jeszcze 10 albo 9, nie pamiętam ile ich było, ale nie jest źle. Także patent z doczepianiem tych to jest nawet do zrobienia. Bałem się tego, bo nie wiedziałem, jaki będzie efekt, ale wyszło moim zdaniem fajnie. Dzisiaj już koniec. Akumulator się skończył w urządzeniu, także niech się ładuje, a ja mam teraz chwilkę, żeby poukładać puzzle. Także idziemy teraz puzzle układać. Julia od razu testuje schody. Jak, Julcia, schody dobre?
Tak.
Okej. W końcu będzie można bezpiecznie schodzić. No ten schodek jest taki bardzo krótki tutaj, ten wyszczerbiony i taki jest niebezpieczny.
Siku.
Dobrze, to idź. Także kończymy na dzisiaj zasłużony odpoczynek. Mamy kolejny dzień. Mieliśmy w sumie jeden dzień przerwy, ale teraz znowu walczymy, jest sobota i sprawa wygląda tak, że pierwszy stopień już jest zamontowany, to widzieliście. I teraz muszę zamontować drugi. Wyciąłem sobie znowu ten taki oberwany kawałek i dociąłem sobie taką deskę. Teraz muszę ją tutaj wsadzić w to miejsce I potem z drugiej strony w drugie miejsce tam. Mam nadzieję, że to jakoś tak równo się spasuje. Od spodu dam płaskowniki. Kolejny stopień będzie zrobiony. I tak naprawdę to te dwa stopnie plus wzmocnienie. Tutaj jest taki jeszcze jeden. Ktoś tu próbował go, poprzedni właściciel tego domu, to jakąś deskę dobił taką. Ten stopień też chodzi, pracuje, także tam też wpuszczę takie płaskowniki i spróbuję go wzmocnić od dołu. Także działam, zaraz wam pokażę, jak już będzie efekt finalny, bo tu jest trochę zabawy z tym, żeby to tam wsunąć i dopasować to ładnie. To troszeczkę nożykiem, troszeczkę no, różnymi narzędziami. Także działam. Witajcie <laughs> w kolejnym dniu. Mamy dzisiaj chyba, który jest 20? 20 listopada i wieczorem zaczęło się to białe szaleństwo. W zachodniopomorskim spadł pierwszy tego sezonu śnieg. Także zobaczcie, jak sypie. A my co? Oczywiście robimy bałwana. Ola tutaj walczy. Piękna pierwsza kula już gotowa. Zaraz zaczynamy drugą. No pięknie. Naprawdę dużo tego śniegu sypie, aż jestem w szoku. Bo tam niby troszeczkę miało dzisiaj popadać, ale pada naprawdę ładnie. Także zobaczcie, jak fajnie. Już tujki też się zasypały, samochody wiadomo. Ola ma wielką kulę, a Julia ma mniejszą, jeszcze tylko średnia jedna kula i będziemy mieli bałwana. Także taka niespodzianka, że w listopadzie spadł śnieg. <laughs> Cześć, witajcie. Od ostatniego ujęcia w sprawie schodów to minęły pewnie już ze 2 tygodnie, także prace posunęły się mocno do przodu. Zobaczcie, jak teraz wyglądają nasze schody. Takie oszlifowane. Nałożyłem tutaj już takiej szpachlówkę. Stopnie podorabiane. Ten tu był taki mocno spękany, też już jest zrobiony. Ten też był dorabiany. I wszystkie są już praktycznie wyszlifowane. Z boku też farba pozdzierana. Także może dzisiaj przy odrobinie szczęścia i trochę jeszcze wolnego czasu, jak będziemy mieli, to może dzisiaj będziemy je lakierować. Także no naprawdę pracy było sporo. Zajęło nam to doprowadzenie do takiego stanu praktycznie 2 tygodnie pracy takim popołudniamu z doskoku. O, tak wygląda z góry. Także będzie o mniej więcej takie ujęcie.
Także zobaczymy, co dalej. Może dzisiaj lakierowanie i malowanie boków. Ale to już będzie w następnym vlogu, także żegnamy się z Wami w tym odcinku. Dziękujemy, że byliście z nami. Pamiętajcie, bardzo mile widziana łapka w górę, komentarz i nie zapominajcie o subskrypcji naszego kanału. Także dziękujemy Wam bardzo. Och jak w drodze, remontowo, schodowo. Na razie. Pa, pozdrawiamy.